Czy warto inwestować w dolary? Czy warto kupować dolary? Czy jakkolwiek warto trzymać dolary, wymieniać złotówki na dolary, euro na dolary, inne waluty na dolary i wszystko inne na dolary? Zaraz sprawdzimy, czy właściwie dolar jest czymś takim, co można, czy jest inwestycją, czy może być inwestycją jakąkolwiek w sobie. Jeden z Brytyjczyków ostatnio zadał mi pytanie, czy dlaczego ostatnio nie robię filmów angielskich na temat funta brytyjskiego, bo bardzo dużo zrobiłem angielskojęzycznych filmów, wykładów na temat funta brytyjskiego, bo on chciałby wiedzieć, czy funt brytyjski to jest dobra inwestycja, czy też jest to zła inwestycja. Ja tej osobie odpisałem w komentarzu, napisałem do niego i powiedziałem mu, napisałem mu tak, że funt brytyjski nie jest żadną inwestycją, że funt nie jest żadną formą inwestycji. Nie można funta brytyjskiego nazwać jako inwestycja, inwestycją, że funt brytyjski to tylko i wyłącznie taka forma płatności. Funt brytyjski, szanowni państwo, waluta funt brytyjski nie jest inwestycją. Nie można tego y, jako inwestycję zaliczyć jakkolwiek, jakkolwiek, bo jeżeli coś spada z sześciu, siedmiu franków za funta brytyjskiego do jednego franka za funta brytyjskiego, to nie można tego nazwać inwestycją, tylko utratą pieniędzy, tylko i wyłącznie formą płatności, której trzeba się bardzo szybko pozbyć. Tym jest funt brytyjski. Proszę bardzo, przecież tu mamy taki wykres, prawda? W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym te frank szwajcarski to było siedem franków szwajcarskich za jednego funta. Jeden funt kupował nam prawie siedem franków, potem spadł do sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, więc jak to może być inwestycja? Tak samo do złota. Funt brytyjski stracił, prawda, z piętnastu funtów przez pięćdziesiąt lat za jedną uncję do dwóch tysięcy sześciuset funtów za jedną uncję. Tak więc funt brytyjski nie może, nie jest, nie był żadną formą inwestycji nigdy. Nigdy, szanowni państwo. O, co najmniej od tych pięćdziesięciu, czy tam właściwie prawie że stu lat. Taka jest prawda. Bardziej bym powiedział, że od pięćdziesięciu, znaczy wcześniej też nie jest formą inwestycji. Był formą może inwestycji, gdy funt brytyjski był wymienialny na złoto, ale odkąd funt brytyjski jest drukowany na masową skalę i rozwadniany, to nie jest żadną formą inwestycji. Teraz powrócimy do dolara amerykańskiego.
I zobaczymy, czy opłaca się kupować dolary amerykańskie. Przede wszystkim warto sprawdzić dolara amerykańskiego na wykresie. Zawsze trzeba sprawdzać prawdę, prawda? A wykres tam prawdę powie. Proszę zobaczyć, tutaj mamy wykresik. Szanowni Państwo, zanim przejdę dalej, bardzo proszę o subskrypcję tego kanału. Jeżeli ktoś nie subskrybuje, i dziękuję bardzo za tą subskrypcję nową i dziękuję wszystkim, którzy już zasubskrybowali i tym, którzy zasubskrybowali, proponuję kliknąć w dzwoneczek notyfikacyjny, bo jak się tam klik, kliknie w dzwoneczek notyfikacyjny, to YouTube wtedy będzie wysyłał powiadomienia o najnowszych produkcjach. A jeżeli klikniemy Notify All, czyli notyfikuj wszystko, to będzie o każdej produkcji wysyłał nam YouTube powiadomienia, czy to na komputer, czy na telefon. Tak to mniej więcej wygląda. Tak więc dziękuję wszystkim i zapraszam do subskrypcji. Oczywiście klikanie łapeczki w górę i merytoryczne komentowanie i rozpowszechnianie tego filmu, gdzie się da. Szanowni Państwo, abyśmy rośli w mądrość i żebyśmy kiedyś stali się drugą Szwajcarią, która ma bardzo dużo złota, bardzo dużo aktywów i nawet gdyby musiała taka Szwajcaria, malutka Szwajcaria, w której jest niespełna dziewięć milionów ludzi, gdyby Szwajcaria musiała oddać jedną czwartą swojego złota i jedną czwartą swoich walut, to i tak miałaby trzy razy więcej złota, albo nawet cztery razy więcej złota i walut, mniej więcej trzy cztery razy więcej na osobę niż my Polacy mamy dzisiaj, prawda? Tak, tak są Szwajcarzy nabici kaboną, rezerwami walutowymi, ilością złota, którą mają, że nawet gdyby oddali ilość złota, którą my dzisiaj mamy i ilość walut, którą my dzisiaj mamy w Narodowym Banku Polskim, to i tak mieliby trzy razy więcej niż my mamy dzisiaj na cały naród, prawda? <laughs> A ich jest tylko dziewięć milionów, tak więc. Dobrze. Tutaj mamy wykres, szanowni Państwo, dolara amerykańskiego. Przechodzimy do dolara amerykańskiego. Czy opłaca się kupować dolary amerykańskie? Eee, proszę bardzo, tutaj opowiem Państwu taką małą historię, mało znaną w Polsce. Eee, w dwa tysiące ósmym roku dolar amerykański kosztował dwa złote. dwa złote. dwa złote, tak jest, w kantorach w dwa tysiące ósmym roku płacono mniej niż dwa złote za dolara amerykańskiego. Eee, tutaj, szanowni Państwo, dwa tysiące siódmy rok, dwa tysiące siódmy rok mamy dwa trzydzieści siedem dolar amerykański. Proszę bardzo, takie były, takie były czasy, szanowni Państwo, jeżeli chodzi o dolara amerykańskiego. Proszę bardzo, jeszcze wrzesień dwa tysiące siódmego roku dolar amerykański po dwa pięćdziesiąt. Dwu, kwiecień dwa tysiące dwa, dolar amerykański po dwa siedemdziesiąt siedem i widzimy, że te dwa siedemdziesiąt siedem właściwie oscylowało tutaj dwa osiemdziesiąt sześć od października dwa tysiące szóstego aż do dwa tysiące jedenastego roku. Prawda? To pięć lat tak sobie oscylował ten funt brytyjski, średnio tyle kosztował wtedy. Jednak jeszcze w roku dwa tysiące piątym, przepraszam, dolar amerykański, jeszcze w roku dwa tysiące piątym, tu widzimy luty, dolar amerykański po dwa dziewięćdziesiąt dwa. Proszę bardzo, pierwszego grudnia dolar amerykański dwa tysiące czwartego roku, czyli, szanowni państwo, dwadzieścia jeden lat temu po dwa dziewięćdziesiąt sześć. I teraz proszę na to wszystko spojrzeć. Czy warto kupować dolary, szanowni państwo? Czy warto kupować dolary? Eee, trzeba sobie zadać pytanie w ogóle, po co mamy kupować dolary przede wszystkim, prawda? Czy my chcemy to na chwilę, czy my chcemy to na potem, czy my chcemy na tym zarobić, czy my chcemy na tym nie stracić po prostu. Ja oczywiście nie namawiam nikogo do kupowania dolarów. Pamiętajmy, że to jest wszystko wideo edukacyjno-informacyjno-naukowe na podstawie nauki, edukacji, informacji, danych, yy, mojej wiedzy. W najlepszej wierze staramy się, szanowni państwo, znaleźć rozwiązania, które nam pokażą, co może być dobre, a co może być złe. Tak więc przechodzimy, czy warto inwestować w dolary, czy dolar jest formą inwestycji, czy dolar jest formą, która nam coś da, dzięki której coś zyskamy. W roku dwa tysiące ósmym, tak jak przed chwilą powiedziałem, dolar amerykański spadł do dwóch złotych, więc był bardzo, bardzo tani. A jest taka formuła yy, od tysięcy lat z nami, że towar kupuje się tanio i sprzedaje się go drogo, bo jeżeli kupimy dolara amerykańskiego po pięć złotych, prawda, tak jak się to stało w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, yy, i na przykład Narodowy Bank Polski wystarczająco podwyższy oprocentowanie, a gospodarka wystarczająco będzie w takim w miarę normalnym stanie, to wiadomo jest, że jeżeli dolar amerykański jest naj... kiedyś kosztował dwa, potem wzrósł do trzy, cztery i pięć, i się podwyższy mocno oprocentowanie, a gospodarka na to pozwoli i sytuacja polityczno-geopolityczna, prawda, to wtedy ta waluta się umocni. No i to się stało, umocniła się do trzy siedemdziesiąt dwa, więc jeżeli byśmy kupili dolara po pięć złotych w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, to do dzisiaj bylibyśmy bardzo stratni, prawda? Bo w roku dwa tysiące dwudziestym drugim sto tysięcy dolarów kosztowało pięćset tysięcy złotych, prawda? I ten, kto kupił dolarów za, szanowni państwo, ten, kto kupił dolarów za pięćset tysięcy złotych, dostał wtedy sto tysięcy złotych, przepraszam, sto tysięcy dolarów i do dzisiaj te sto tysięcy dolarów to tylko widzimy tutaj, tutaj trzysta siedemdziesiąt dwa tysiące złotych, prawda? Czyli ten, kto kupił dolary amerykańskie w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, jest do tyłu o sto, przy pięciuset tysiącach o sto dwadzieścia osiem tysięcy, czyli przy milionie, wiecie, ćwierć miliona właściwie, prawda? Tak jest. Przy milionie złotych można było stracić ćwierć miliona złotych tylko, no, tylko i wyłącznie na utracie wartości samego dolara. Tak? Czyli to był, było bardzo złe rozwiązanie kupować dolary w ciągu ostatnich trzech lat, a właściwie w ciągu ostatnich czterech No, właściwie ogólnie, prawda, przez bardzo długi ostatni czas w ogóle nie opłacało się kupować dolarów, jeszcze, jeżeli w ogóle dodamy do tego na przykład oprocentowanie, prawda, bo dolar amerykański jednak jest oprocentowany znacznie mniej niż złotówka. Złotówka dalej jest wyżej oprocentowana troszeczkę niż dolar amerykański i żeby te oprocentowanie otrzymać za te dolary amerykańskie, no to trzeba przecież trzymać te dolary amerykańskie w banku, prawda? Jednak jeżeli spojrzymy sobie, szanowni państwo, tutaj, jeżeli byśmy tutaj kupili w dwa tysiące dwudziestym pierwszym dolarów po trzy siedemdziesiąt, no i one wzrosły do pięciu złotych, no to wtedy byśmy zyskali na dolarze amerykańskim, bo byśmy kupili za trzysta siedemdziesiąt dwa tysiące, tutaj, tutaj tą strzałkę, kupilibyśmy, mniej więcej cena była dzisiejsza za trzysta siedemdziesiąt dwa tysiące, a wzrosłoby do pięciuset tysięcy, no ale, no czyli byśmy zyskali sto dwadzieścia osiem tysięcy złotych, ale trzeba było wtedy te dolary sprzedać, bo gdybyśmy ich wtedy nie sprzedali, no to do dzisiaj mielibyśmy to samo. Tak więc <clears throat> widzimy, że tutaj e, wtedy, gdy się kupi tanio dolary i one wzrosną, no to zyskamy. Wtedy, gdy się kupi drogo dolary i one spadną, no to stracimy. Koniec, kropka. Jeżeli ktoś kupi tanio, sprzeda drogo, no to zyska. Jeżeli kupi ktoś drogo i sprzeda tanio, no to straci. To jest e, takie proste. Jednak od dwa tysiące ósmego roku mamy, szanowni państwo, taką sytuację, że ten dolar amerykański rósł. Proszę bardzo, gdyby tutaj kupić bardzo tanio dolara w dwa tysiące ósmym roku, no to ten dolar by mógł nam dużo dać, no bo on bardzo szybko wzrósł do prawie czterech złotych. Od razu oczywiście wszyscy zaczęli je sprzedawać. No i on spadł, prawda? I wzrósł, i spadł, i wzrósł, i spadł. I tutaj to był bardzo dobry okres, prawda? Od dwa tysiące ósmego roku do dwa tysiące jedenastego, gdy opłacało się bardzo kupować dolary amerykańskie, gdy spadały, gdy były tanie, prawda? Spadały do dwa pięćdziesiąt, potem rosły do trzy pięćdziesiąt i sprzedać, prawda? Wiecie, trzydzieści procent zysku. Potem znowu z trzy pięćdziesiąt spadały, wiecie, na dwa czterdzieści i po dwa czterdzieści kupić. To, to było, dużo można było zyskać, bo to dwieście czterdzieści tysięcy dolarów, przepraszam, miałeś dwieście czterdzieści tysięcy złotych, kupowałeś za dwieście czterdzieści tysięcy złotych sto tysięcy dolarów, tyle to kosztowało, zaraz wzrastało do trzystu pięćdziesięciu tysięcy złotych i szybko było trzeba sprzedać. I zaraz spadało znowu do dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych za sto dolarów kupić, prawda? I znowu rosło do czterech złotych prawie, prawda? Czy tam do trzy pięćdziesiąt, trzy sześćdziesiąt i, i znowu było można zyskać, wiecie, w pół roku, czy tam w osiem miesięcy sześćdziesiąt siedemdziesiąt procent. Taka była rzeczywistość. No tutaj przecież, tutaj gdybyśmy kupili tych dolarów amerykańskich, szanowni państwo, widzimy tu złoty dziewięćdziesiąt osiem nawet dolar amerykański. Gdybyśmy tu kupili za sto, Za sto tysięcy, za dwieście tysięcy złotych, szanowni państwo, dolarów amerykańskich, no to mielibyśmy sto tysięcy dolarów amerykańskich. Tak więc na kupowaniu dolarów amerykańskich można ba- bardzo dużo zyskać wtedy, gdy dolar jest tani. On sobie rośnie. To bardzo dużo zyskać, tak? To jest, to była yy, naprawdę bardzo faj-, fajna forma zarabiania pieniędzy. Ja nie mówię tutaj o jakimś forexie, szanowni państwo, gdzie można stracić swoje wszystkie pieniądze, to prawda, i yy, wiecie, no dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi nie powinno tego używać, ale mówię tutaj, szanowni państwo, po prostu o kupnie dolarów, sprzedaży dolarów, kupnie dolarów wtedy, gdy są tanie i sprzedaży dolarów, gdy są drogie. I to jest, wiecie, bardzo wygodne, no bo idziesz, kupujesz, przecież to kupujesz od razu. W to nie jest zaangażowany żaden prawnik, żaden notariusz, nikt, prawda, do tego ci nie jest potrzebny, nikt właściwie, no nikt. Idziesz, kupujesz, rośnie, potem sprzedajesz. To jest bardzo wygodne. Tylko muszą być do tego odpowiednie warunki, prawda? A te odpowiednie warunki się tym, tym są wykreowane wtedy, gdy ten dolar amerykański naprawdę jest tani, bo wtedy jest małe prawdopodobieństwo, że będzie jeszcze tańszy. Tak, że raczej będzie prawdopodobieństwo, że będzie droższy. To troszeczkę tak jak gdy dolar amerykański jest bardzo drogi i na przykład gdy już był po pięć złotych, no to no my mieliśmy dwie, dwie możliwości wtedy, prawda? I, i proszę sobie wejść w shorty, ja o tym mówię w shortach, to nie jest tak, że widzicie, yy, yy, analiza wsteczna zawsze skuteczna. Nie, szanowni państwo. Yy, proszę sobie wejść w shorty. Yy, tam w shortach prognozuję, moje prognozy się sprawdzają właściwie w większości przypadków. Jedna, jedna walutowe, wszystkie inne, wszystkie się sprawdzają. Nie sprawdziła się tylko moja prognoza na temat Facebooka, ale nie sprawdziła się na temat Facebooka. Zawsze mówię, pamiętajcie, że no prognoza prognozą, bo powiedziałem, że Facebook totalnie się zawali. Właściwie Facebook już nikomu nie jest potrzebny w Polsce w znacznym stopniu, prawda, dzieciaki używają tik-, TikToki, kręcą TikToki, prawda, i ludzie używają YouTube'a, nikt nie używa Facebooka, mało kto używa tego Facebooka, prawda. I jest sytuacja, w której mamy, szanowni państwo, dolara amerykańskiego drogiego, prawda? No i ja wtedy przewiduję, że dolar amerykański raczej spadnie z pięciu złotych. No i spadł. Dlaczego? Bo nam zależało, szanowni państwo, zależało na tym, żeby tą walutę utrzymać, no, gigantycznym oprocentowaniem, ale wrócę do mojej akurat nietrafnej prognozy z Facebooka, to ona się akurat nie trafiła, tylko i wyłącznie dlatego, bo rząd amerykański zdecydował, Że nie ma wolnego rynku w Ameryce, no i trzeba zlikwidować TikToka w Ameryce, zabrać im, nakazać sprzedać, prawda, i, i tyle, tak, no bo widzicie, no, no są sytuacje, zawsze mówię, no prognoza prognozą, no TikTok już dawno by wygrał w tych Stanach Zjednoczonych, prognoza prognozą, to jest jedna rzecz, no ale drugą, szanowni państwo, rzeczą jest, jeżeli mamy dwie firmy i widzimy, że jedna firma jest lepsza, zawsze to tłumaczę, jeżeli jedna firma widzimy, że jest lepsza, prawda? No i ona wygrywa z tą drugą, no ale jeżeli wkroczy rząd i tą lepszą firmę zniszczy, prawda, zniszczy konkurencję, no bo wiecie, jeżeli mamy dwie pizzerie, no i jedna pizzeria robi bardzo tanie, bardzo dobre robi pizzę, prawda, i miło tam jest i fajnie tam jest, bo po prostu umieją kręcić biznes, prawda, umieją kręcić pizzę, mają przepyszną pizzę, jest miło i jest tanio. No i mamy obok drugą pizzerię, yy, jakieś tumany prowadzą tą pizzerię, pizza niedobra, niemiło i drogo, bo tumany. No to, szanowni państwo, wiadomo, że ta pizzeria zła upadnie wreszcie, tak? No ale jak zrobić, żeby nie upadła? No co, zniszczyć wszystkie pizzerie, to trzeba zniszczyć tamtą pizzerię, prawda? Yy, po drugiej stronie, no i tyle, no i ta pizzeria wtedy będzie sprzedawalna, prawda? No i tak to właśnie w Polsce jest na przykład na rynku, yy, tak wygląda Polska, jeżeli chodzi o rynek, yy, o rynek, yy, o rynek, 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 szanowni państwo, handlowy, prawda, tak, no, wjeżdżają dyskonty, prawda, no i a polskie sklepy wszystkie są wyniszczone wtedy, prawda, wjeżdżają dyskonty, co z tego, że y, jakiś niemiecki dyskont zainwestuje tutaj w dyskont, y, chwilowo na początku popłaci większe podatki, powiedzmy nawet wizualnie chociażby, znaczy wcale nie płacą, ale prawda, tym ludziom się to wydaje, którzy to zachwalają, no ale w tym momencie zamyka się dziesięć innych sklepów, prawda, co z tego, że to na takiej zasadzie, co z tego, szanowni państwo, że w miastach polskich buduje się trzydziestometrowe klitki, całe takie osiedla trzydziestometrowych klitek, które niby ładnie wyglądają, ale w nich się żyć nie da. No, ale one są budowane na przykład za pieniądze podatnika, na przykład, które wprowadził Mateusz Morawiecki z niebezpiecznego kredytu. Tylko że te pieniądze zostały zabrane ludziom, na przykład z wiosek i innych miasteczek, no i przez to te miasteczka się wyludniają. W tym momencie, gdy, na, gdy ludziom z miasteczek są zabierane pieniądze, są dawane zagranicznym deweloperom, żeby budowali, szanowni państwo, klitki w miastach, no i ci ludzie dlatego uciekają do tych miast, bo tam są zabierane pieniądze z tych małych miasteczek, prawda, na to, żeby budować w tych małych miast, w tych miastach, prawda, klitki. Tak to działa w Polsce generalnie, tak? W Polsce dlatego, szanowni państwo, są wyniszczane wręcz małe miasteczka i inne takie miejsca, gdzie ludzie mieszkają, dlatego, bo im są po prostu zabierane pieniądze i tam nie da się coraz bardziej żyć i one się wyludniają, ale w tym samym czasie buduje się klitki w przeludnionych miastach, prawda, za pieniądze podatnika. Taka jest rzeczywistość. No. A tak samo Tak się niszczy w Polsce polskie miasta i wszystko inne. I tak się zniszczyło handel w Polsce i się go przejęło, bo jeżeli mówi się, szanowni Państwo, w, w Gdańsku nie ma polskiego handlu, w Gdańsku nie ma, w Gdańsku są same zagraniczne dyskonty, same zagraniczne hipermarkety. W Polsce nie ma polskiego handlu, to nie istnieje właściwie, tak można powiedzieć, tak? Nie ma, nie, nie ma w Gdańsku, no tam gdzieś w centrum są te jakieś tam restauracje, ale generalnie, wiecie, to tylko same McDonaldy, K F C, jakieś tam Burger Kingi, to yy, syf, syf się zrobił, szanowni Państwo, no tak to działa, no i na przykład moja facebookowa, yy, szanowni Państwo, jedyna, jedyna, jedyna yy, prognoza się nie trafiła, no ale dlatego się nie trafiła, no bo to nie zależy, szanowni Państwo, od prognozy, tak, prognoza była dobra. Tylko, szanowni Państwo, no jeżeli wchodzi ktoś i mówi niszczę, no to on niszczy i nie ma, prawda? Nic z tym nie zrobisz, prawda? Możesz mieć szczęście, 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 prognozujesz sobie, że będziesz mieć szczęście, no ale przychodzi jakiś bydlak i ci to szczęście y, kończy, prawda? No i tyle, no i tak to działa y, mniej więcej, więc trzeba zawsze na te wypadkowe, ale wiecie, no y, generalnie dlatego prognozy są trafne w większości, no bo to kraje nie mogą niszczyć wszystkich biznesów naokoło, prawda, więc no zawsze trzeba spojrzeć na to, że, że jednak y, y, trzeba tak prognozować, jak ja prognozuję, y, dlatego, że no, jak już rządy się wezmą za niszczenie, no, no bo się biorą za niszczenie, no to nie mogą wszystkiego zniszczyć, tylko zniszczą niektóre rzeczy, prawda, bo, bo tak właśnie działa. No i z tym dolarem, wracając do tego dolara amerykańskiego, szanowni Państwo, wracając do tego dolara amerykańskiego, no to ten dolar amerykański dzisiaj jest drogi właściwie. Jest drogi, prawda? Jest drogi. Jest drogi, tak? Wtedy się opłacało kupować, sprzedawać, ale dolar amerykański dzisiaj, szanowni Państwo, w rzeczywistości jest drogi. Dolar amerykański jest drogi. Więc yy, i dolar amerykański traci do złota. Więc mo- moim zdaniem dolara amerykańskiego dzisiaj się nie opłaca kupować. Ja yy, i tyle. On może, tu możemy zyskiwać, bo on sobie troszeczkę, tutaj on może teraz nawet oscylować i będziemy mieli taką sytuację, że on tak będzie tu rósł, tu rósł, spadał, rósł, spadał, rósł, spadał, rósł, spadał, rósł, spadał, rósł, spadał. Tak, ale moja prognoza mówi, szanowni Państwo, że on będzie raczej spadał, prawda? Że spadał, gdzieś tu się może zatrzymać, no ale dla mnie, szanowni Państwo, jest tak oczywiste, że dolar amerykański mógłby kosztować dzisiaj trzy złote, że to się w głowie nie mieści, prawda? Naprawdę mógłby kosztować dzisiaj trzy złote, więc dzisiaj dolar amerykański jest skrajnie drogi. Skrajnie drogi, szanowni Państwo, on ma gigantyczne oprocentowanie. Proszę sobie wyobrazić, yy, yy, no, ale wtedy sobie ludzie myślą, no to co wtedy, prawda? Każdy musi podejmować samemu decyzję. No ale jeżeli, szanowni Państwo, dolar amerykański dzisiaj jest drogi, jest, można powiedzieć, najdroższy w historii. Yy, pro, proszę bardzo, on był tutaj, prawda? Proszę bardzo, tu był dolar amerykański, ja go zaznaczę, tu był dolar amerykański, pyk, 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 prawda? No to proszę bardzo, yy, Teraz kliknę taką o, tu mamy taką linię i wszystko, szanowni państwo, co klik teraz z-, zamaluję, no to oznacza, że było taj-, gdzie jest ten? Było tańsze niż dzisiaj, prawda? Proszę bardzo. Tutaj dolar amerykański jest bardzo drogi dzisiaj, proszę bardzo. On jest bardzo drogi, szanowni państwo. On jest nad kreską, on jest dosłownie przy kresce, tak? Czyli jest drogi. On tylko był droższy tutaj, ale to była, to było to ekstremu, trochę tu i trochę tu. Dolar amerykański dzisiaj jest skrajnie drogi, prawda? Według mojej opinii się nie opłaca. Oczywiście on może pójść do góry, jeżeli będą chcieli zniszczyć złotówkę. Bez żadnego problemu może być, ale widzicie, to jest właśnie ta kwestia, czy oni chcą zniszczyć, czy nie. To już nie będą kwestie ekonomiczne, to będą kwestie, szanowni państwo, jakieś geopolityczne, albo y, y, decyzjami politycznymi mogą chci-, chcieć zniszczyć polską złotówkę, ale jak ona tam pójdzie już do góry przy dzisiejszych warunkach, chyba że te warunki się, to złotówka się skończy, prawda? I będzie wtedy dolar po sześć złotych, prawda? I będzie oprocentowanie piętnaście procent, szanowni państwo. My dzisiaj balansujemy na krawędzi, naprawdę. No ale jeżeli mamy sytuację, szanowni, jak się dolar amerykański dzisiaj może opłacać, jeżeli mamy sytuację, szanowni państwo, że dolar amerykański, dolar amerykański do franka szwajcarskiego leci w dół. No proszę bardzo, szanowni państwo, jeden dolar amerykański kosztuje tylko zero przecinek osiemdziesiąt jeden centymów, tak? To wyobraźmy sobie, że dolar amerykański kosztuje osiemdziesiąt jeden groszy, no. No kosztował już dwieście groszy, dwa złote, sto dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kosztował dolar amerykański przecież, prawda, w dwa tysiące ósmym roku. No i proszę bardzo, dolar amerykański spadł z pięciu franków na osiemdziesiąt jeden centymów, prawda? Spadł, szanowni państwo, sześciokrotnie, tak można powiedzieć, we frankach szwajcarskich, tak? Więc dolar amerykański jest na totalnym dnie dzisiaj do franka szwajcarskiego, jest najtańszy w historii, ale to nie oznacza, że taka taniość jest fajna, bo ma gigantyczne oprocentowanie, ma oprocentowanie cztery i pół procent i on nie jest w stanie urosnąć do franka szwajcarskiego, mimo tego, że frank szwajcarski jest właśnie oprocentowany zero. Zero. Więc ten wskaźnik, widzicie, i, yy, i ktoś mówi, no nie, niemożliwe, że dolar amerykański będzie kosztował mniej niż osiemdziesiąt jeden, yy, zero osiemdziesiąt jeden franka. Proszę panią, proszę państwa, dolar amerykański, frank szwajcarski już dawno kosztuje pięć, pół dolara Amery-, australijskiego, prawda? czterdzieści dziewięć centów dolara nowozelandzkiego i tak dalej. To idzie w dół, te dolary wszystkie drukowalne, one idą wszystkie w dół. Na następnym takim, szanowni państwo, takim samym, takim samym papierkiem lakmusowym oczywiście jest złoto. Proszę bardzo, tu mamy złoto, szanowni państwo. Złoto jest na szczycie, mimo tego, że dolar amerykański jest gigantycznie oprocentowany, to złoto jest na szczycie cenowym. To pokazuje skrajnie sła-, skrajną słabość dolara amerykańskiego. Skrajną słabość dolara amerykańskiego przy tak wysokim oprocentowaniu. Powtarzam jeszcze raz.
Frank szwajcarski jest oprocentowany zero. Rozumiemy to, dolar amerykański jest oprocentowany o cztery dwadzieścia, o cztery i pół procent więcej od franka szwajcarskiego. Euro dwa piętnaście, korona duńska jeden sześć oprocentowana jest, więc i dolar amerykański dalej jest tak słaby, prawda? Więc co, co się stanie, jeżeli dolar amerykański zacznie obniżać swoje oprocentowanie? Co by się stało, gdyby dolar amerykański chciał być oprocentowany dwa i pół procent, chociażby o troszeczkę więcej niż euro? Szanowni Państwo, dolar amerykański ma tak wielki problem, że ani to nie jest inwestycja, ani to nie jest dobra forma przechowywania pieniędzy. Frank szwajcarski do tego rośnie, złoto do tego rośnie, srebro do tego rośnie. Jak ktoś chce, może sobie ryzykować, kupować tanio i próbować sprzedawać drogo, no ale w sytuacji, gdy dolar jest drogi, no to jak ma być drożej? Może być drożej, no ale wtedy będziemy musieli oczekiwać tego, że złotówka się może zawalić i będziemy mieli jeszcze większe problemy w Polsce, jeszcze większe wyludnienie, <laughs> jeszcze większe, droższe kredyty. Można tak prognozować, że nasza gospodarka zostanie totalnie tak zniszczona i wyczerpana. Tak, tak może być, ale yy, jeżeli tak będzie, no oni będą zmuszeni, muszą być zmuszeni do tego, aby było normalnie. Tak mi się wydaje, no bo wtedy jak nie będzie normalnie, no to nie będzie w ogóle. Pozdrawiam, zapraszam do wysyłania tego, szanowni państwo, gdzie się da, puszczajcie na uniwersytetach, puszczajcie swoim studentom, studenci niech puszczają wykładowcom, puszczajcie to w szkołach, szanowni państwo, rośnijmy w mądrość, w bogactwo, bądźmy jak Szwajcarzy, wysyłajmy, udostępniajmy. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce, cześć.